Wszystko uzależnione jest od tego, jak ciężko pacjent przeszedł chorobę. Jeżeli to była postać lekka choroby, bardzo często rehabilitację oddechową można przeprowadzać w warunkach domowych u osób młodszych, które w lekkim stopniu przeszły COVID. Często wystarczą spacery regularne, wydłużane z każdym dniem, ćwiczenia w warunkach domowych. Jednak w przypadku osób, u których przebieg był cięższy, to jak szybko powinna zostać wdrożona rehabilitacja, to oczywiście konsultowane jest z lekarzem, uzależnione od tego też, jak długo pacjent przebywał na oddziale, ale bardzo często ta rehabilitacja wdrażana jest już na oddziale szpitalnym, czyli już w trakcie choroby, a intensywność ćwiczeń i rodzaj oczywiście uzależniona od stanu pacjenta, jego wieku, chorób współistniejących. Ćwiczenia oddechowe, które możemy zaproponować pacjentom, przede wszystkim powinny być proste i żeby pacjent miał możliwość wykonania tych ćwiczeń bez specjalistycznego sprzętu w warunkach domowych, bo regularność, systematyczność jest tutaj podstawą. Dlatego można zacząć od prostych ćwiczeń. Jednym z ćwiczeń może być położenie się na podłodze w leżeniu tyłem, nogi ugięte w kolanach, ręce położone na brzuchu. Następnie prosimy pacjenta o wykonanie głębokiego wdechu nosem, tak jakby chciał wciągnąć powietrze do brzucha, czując jednocześnie rozchodzenie i unoszenie się rąk na tym brzuchu. Następnie długi, spokojny wydech. Ćwiczenie powtarzamy przez około minutę. Kolejnym ćwiczeniem mogło być ćwiczenie w pozycji siedzącej bądź stojącej. Ramiona zgięte do kąta prostego, trzymane przed sobą. Następnie ręce złączone. Prosimy pacjenta o wykonanie głębokiego wdechu, jednocześnie kierując ramiona jak do ruchów przy pływaniu żabką. Następnie wydech i łączenie ramion przed klatką piersiową. Ćwiczenie dodatkowo otwiera klatkę piersiową. Ważnym elementem ćwiczenia jest akcentowanie fazy wydechu, która powinna być 2-3 razy dłuższa niż wdech. I jeszcze jedno ćwiczenie, ćwiczenie w pozycji stojącej. Zwracamy uwagę oczywiście na postawę ciała, plecy wyprostowane, ramiona zwisają wzdłuż tułowia.
Prosimy z wdechem o unoszenie ramion bokiem w górę, praktycznie łącząc dłonie nad głową. Następnie wykonujemy powolny wydech ustami, wracając do pozycji wyjściowej. W kolejnych dniach to ćwiczenie możemy zmodyfikować, dodając do rąk pacjenta ciężarki. W warunkach domowych mogą być to na przykład buteleczki z wodą. Oprócz ćwiczeń, instruktażu ćwiczeń, również terapię pokowidową prowadzimy z wykorzystaniem technik osteopatycznych, terapii manualnej, kładąc nacisk na pracę z przeponą, mobilizację klatki piersiowej oraz opracowanie przestrzeni międzyżebrowych i samych żeber.